Szlachta była stanem społecznym, który wywodził się głównie z wcześniejszego rycerstwa. W początkowym okresie mogli to być drobni wojownicy, którzy za swoje służby otrzymywali od monarchów ziemię. Z czasem, dzięki różnym przywilejom, szlachta przekształciła się w dobrze zorganizowany i wpływowy stan, który miał decydujący głos w wielu aspektach życia państwowego. Szlachta stanowiła około od sześciu do dziesięciu procent populacji Rzeczypospolitej. Szlachcice mieli prawo do noszenia szabli i posiadania herbu, co było jednym z podstawowych przywilejów szlacheckich. Szabla nie tylko symbolizowała status wojownika, ale również autonomię i przywileje szlacheckie. Herb zaś był oficjalnym znakiem rodowym, potwierdzającym przynależność do stanu szlacheckiego i służył do identyfikacji rodów. Każdy herb miał unikalny wzór i zestaw barw, co pozwalało na rozróżnienie poszczególnych rodzin szlacheckich. Szlachta posiadała szereg praw, które umacniały jej pozycję w państwie. Do najważniejszych należały prawo do uczestnictwa w sejmikach ziemskich i sejmie walnym, prawo do wybierania króla, a także prawo do nienaruszalności osobistej i majątkowej. Szlachta była również zwolniona z większości podatków, co stanowiło istotny przywilej ekonomiczny. Jednakże obok praw szlachta miała również obowiązki. Najważniejszym z nich był udział w pospolitym ruszeniu, czyli zobowiązaniu do służby wojskowej w obronie państwa. Szlachcic był zobowiązany stawić się na wezwanie króla z własnym koniem i uzbrojeniem, co było podstawą obronności państwa. Pospolite ruszenie było zwoływane w sytuacjach zagrożenia zewnętrznego lub wewnętrznego. Przywileje szlacheckie. Proces nadawania przywilejów szlachcie miał głębokie podłoże polityczne i społeczne. Przywileje te były często wynikiem negocjacji między monarchą a szlachtą, która wykorzystywała swoją siłę polityczną do uzyskania korzyści. W zamian za wsparcie w ważnych kwestiach państwowych lub pomoc militarną, królowie nadawali szlachcie przywileje, które stopniowo kształtowały system demokracji szlacheckiej. Przykładem takich działań mogło być nadanie w użytkowanie szlachcicowi królewszczyzny, czyli terenów należących do monarchy. Konstytucja Nihil Novi, uchwalona w tysiąc pięćset piątym roku na Sejmie w Radomiu, była kamieniem milowym w historii demokracji szlacheckiej. Zabraniała ona królowi wydawania nowych praw bez zgody Sejmu, co oznaczało, że nic nowego nie mogło zostać wprowadzone bez akceptacji szlachty. To właśnie ten akt ugruntował rolę Sejmu jako centralnego organu władzy legislacyjnej i był początkiem ograniczania władzy monarszej na rzecz szerszego udziału szlachty w rządzeniu państwem. Sejm Walny składał się z dwóch izb: Senatu, złożonego z wyższych dostojników kościelnych i świeckich, i Izby Poselskiej, reprezentującej szlachtę. Król pełnił funkcję głowy państwa, ale jego władza była ograniczona przez system praw i przywilejów szlacheckich. Podjęcie decyzji na Sejmie Walnym wymagało jednomyślności, czyli zgody wszystkich osób biorących udział w Sejmie.
Pierwszy Sejm Walny odbył się w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku w Piotrkowie Trybunalskim. Jednak z czasem sejmy te były zwoływane również w innych miastach, takich jak Warszawa, Lublin czy Grodno. Sejmiki ziemskie były z kolei zgromadzeniami szlachty na szczeblu lokalnym, gdzie podejmowano decyzje dotyczące danego regionu i wybierano posłów, którzy reprezentowali później dany region na Sejmie Walnym. Taki system władzy w Polsce zaczął być określany jako demokracja szlachecka. Była ona unikalnym systemem politycznym, który trwał aż do rozbiorów Polski w osiemnastym wieku. Ten system charakteryzował się znacznym stopniem udziału szlachty w życiu politycznym kraju, co odróżniało Polskę od innych europejskich monarchii absolutnych.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli film spełnił Twoje oczekiwania, daj lajka i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube.